Welcome guys, ziomeczki, to jest y, Saints Row The Third. Ja jestem Kosa. Dzisiaj wam pokażę moją postać, jakąś może misję przyjdziemy krótką, tak właśnie się prezentuje. Saints Row'a trójkę mam w, w, ze wszystkimi dodatkami Full Edition, czy jak to tam się nazywało, ale mniejsza z tym. Dobra, i tu jak będziecie widzieć za chwilkę, poczekajcie. Yy, mam wszystkie tutaj właśnie pojazdy z dodatku. Wyprowadźmy to i może jakaś misja. Misja cztery. Przejmowanie miasta. Okej. A może jakiś lepszy byłby naziemny pojazd? Dobra, zaraz tworzymy spadochron. Tam, nie no, na spadochronie tam nie doleci.
To sell to us.
Okej. Okej, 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 okej. Podpływamy do brzegu. Wszystko głosy mam niestety zbyt cicho i praktycznie nie słychać. Dobra, o, takim swagerskim samochodem podjedziemy tam. Okej. Trochę pograłem już wcześniej od livestreama. Jeśli ktoś był na livestreamie, to wie, jak ja wyglądam, moja postać. Okej, zaczynamy misję. Mam nadzieję, że będzie spoko misja. Ziomek nasz przyjechał już.
Ready to friendly fire. Yep. Best thing is, owning it gives us a discount.
Kupujemy sklep. Okej. Dalej.
This city's full of businesses and buildings we can snatch up.
Okej, do jakiegoś następnego mamy jechać z sklepu. Nie, luzacka misja jak na razie mi się tak wydaje. Później jeszcze wam zaprezentuję, co się mieści w moim drugim, w mojej drugiej chacie. Też tam mam kilka dobrych samochodów z dodatku, ale także, to znaczy także, yy, takich po prostu, które mm, mam, zdobyłem, ukradłem po prostu. Moim zdaniem jest to fajna dosyć gra. Bardziej mi się podoba od Saints Row czwórki od razu, bo tak jak na fejsie pisałem, że czy chcecie właśnie tego The Thirda, yy, czy czwórkę. Yy, nie, czy nie czwórkę. Czy chcecie ogólnie to, tylko nie czwórkę, żebyście mi nie proponowali, ale tak by mi zaproponowaliście, ale no niestety mi się czwórka nie podoba.
A chcę, żebym... Chcę z wami prowadzić kanał, tak wiadomo, ale też yy, chcę robić gry, które ja będę grał, które będą mi sprawiały przyjemność, ponieważ, ponieważ to ja to nagrywam i później będę miał większą po prostu chęć na nagranie na przykład odcinka z tego Saints Row'a niż czwórki. Więc to tyle jeśli w tym temacie. Jeszcze miałem nagrać FIFA czternaście demo, ale stwierdziłem, że jak już jest tego pełno na YouTube, to wstrzymam się do premiery, jeszcze poustawiam dobrze, żeby nie było lagów. Mam nadzieję, że będzie spoko sprawa. Mm, gang. Dobra, rozwalimy ich, patrzcie na to, jakie ma tu karabiny. Granatnik mam? Kurde, ostatni granat, ale dobra. Taka sytuacja, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Snajperkę weźmy, o, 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 o. Raz, dobra. Dobra, teraz następnego mogłem kupić w, w sklepie z bronią granatnik, bo granatnik mi się przydał na takie rzeczy. I nie wiem, czy zaraz nie zacznie nam się palić samochód i będzie źle. Ogólnie miałem zrobić trochę dłuższy odcinek, ale stwierdziłem, że zrobię dzisiaj taki, nie aż taki długi, miałem gdzieś o godzinę chciałem zrobić. Ale stwierdziłem, że mogę w końcu, to znaczy nie, żeby sprawdzić, czy po prostu wam gra się podoba i tak dalej. O Boże, o Boże, o Boże. O nie, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Poczekajcie. Nie. I weźmiemy tutaj karabin, pistolet maszynowy. Kurde, jeszcze policja nam się tu włamywała. O kurde, tu jest zbyt gruba zadyma. Nie mam żadnych granatów, niestety. O kurde, co ja wziąłem pistolet. Weźmy shotguna, może wtedy ich wszystkich tu rozwalamy. Kurde, jeszcze samochód się policjant pali. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. O Boże, zginę, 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 zginę. Skaczemy. Mam przyjść więcej sprintu. Zapaliłem się, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Okej, poczekajcie. O kurde, zregeneruje mi się H P. Mam nadzieję, że w hela nie dostanę. Tu się lepiej schowajmy, okej. Już mi się... O, i stąd można ich czaskać. Z maszynówki. I tu kucnijmy. O kurde, to jest nasz typek. Dobra, tego typa. Dobra, tego, tego, tego tutaj trzeba przycisnąć. Nie wiem, gdzie on jest. Dobra. Przywróć życie ziomalowi. O kurde, kurde, jest źle. Ziomal, gdzie? Gdzie jesteś, kurde, panie? O Boż, helikopter. Okej, przywróciłem mu życie, ale sam dostałem. Ale będę się trzymał jeszcze.
Wiedział, że tu będzie taka misja, a na początku powiedziałem luzacka misja, tu jednak nie. To jest gangu, helikopter, ta... Bo nie, policja mnie nie goni, bo... Yy, jeśli... O kurde, nie, jeszcze przeładowuję w takim momencie, taka sytuacja. Mogę wziąć y, czołg z mojej siedziby głównej, nie no, głównej nie, z tego drugiego domku. A dobra. Ciśniemy im. Dobra, tego, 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 tego trzeba tam pocisnąć. Okej. Nie żyje. Teraz z tych tutaj. Kurde, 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 panie. Panie. Dawaj. Kurde. O kurde, kurde, jest źle. Trzeba biegnąć. Kurde, pani. Jest źle. Oby nas nie wtrafi. Weźcie kumplem się zajmijcie, Boże. O, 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 o. Kurde. Dużo tam typów już nie zostało. Dobra, to załatwimy. Weźmiemy ich z... O Boże, tu następni przyjeżdżają, ale zostały już nam tylko dwie osoby do wyeliminowania. Dobra, wezmę tego. Dobra, okej, ten już jest załatwiony. Mi się życie kończy, oni się schowali, więc... Wezmę tą broń, będzie chyba lepsza na taką sytuację. Na szybkie załatwienie tych dwóch typów i spadamy stąd. Tak jest. Tylko teraz trzeba jakiś samochód ogarnięty wziąć. Jak na złośnicę. O, jedzie, kurde, nie uciekaj pan. Nie mam sprintu, fuck. Dobra. Dobra, bierzmy ten samochód i spadamy stąd. Okej. To mi się też podoba właśnie te wchodzenie do samochodów. Okej, nasz typek już jest i spadamy z tego miejsca. O, ukryj się, by zmniejszyć kosę. Przypadek, nie sądzę. Dobra, jedziemy dalej. Na razie gram na najniższych ustawieniach graficznych, bo większej różnicy mi się wydaje, że nie ma. Żebym miał pewność, że jest płynna, chociaż na wyższych jest tak samo płynna jak teraz, ale mniejsza z tym. Moim zdaniem gierka ogólnie jest też lepsza od G T A czwórki. Od piątki nie będę się wyrażał, bo nie grałem, ale nie wiem, po prostu nie wiem. Ale bardzo, bardzo fajna, taka gangsterska. Trochę innym właśnie klimacie niż to takie już reklamowane G T A, te słynne takie G T A.
Okej, tutaj ta, ominiałem sobie, uciekamy. Widzicie, mam trzynasty poziom już. To chyba dobrze mi się wydaje. Czyż nie wiem. Dobra, ukryjmy się. Spadamy, spadamy, spadamy. Dobra, jeszcze tych rozwalę, bo już się wkurzyłem. Dobra, przeładowuję, więc spadam. Okej. I od razu, jak już jesteśmy w sklepie z bronią, to kupimy y, amunicję. trzydzieści trzy tysiące już mam. Ogólnie ten livestream, który był właśnie z robienia pos... Dobra. Przyjmowanie miasta, ukończoną misję. Jakiś hajs dostaniemy. Nie za dużo, ale też dostaliśmy po... w czasie misji, także dużo pieniędzy, ale dobra, spoko. Sprawa, odcinek już tu trwa dziesięć minut i poczekajcie, jakąś tutaj wziąć. Dobra, amunicję mamy, więc jest spoko, tylko granatów nie mamy, ale granaty nie są nam zbytnio potrzebne. I jeszcze zakładnika weźmiemy, dostaniemy coś, jakiś szacunek czy coś. Okej. Okay. Kurde, dobry samochód. Lol. Nie znałem tego samochodu, już nas helikopter goni, ale to było dobre, to hamowanie. Dobrze się go prowadzi, chyba zaprowadzę sobie go do mojego garażu. Jeszcze przez minutę zakładnika będziemy przytrzymywać, a później już udamy się w stronę garażu. O kurde, dobre drzwi. O Boże, jak nim można poszaleć. Kurde, nie zatrzymuj się, bo nam typek ucieknie i nie dostaniemy szacunu. A dobra, jedziemy dalej. Dobry samochód. Fajnie się to jakże prowadzi. Policja nie ma szans ze mną. O kurde, tam chyba był gdzieś helikopter, ale po co ja tu jadę, jak mam zakładnika, o Boże. Taka sytuacja, kurde. Dobra, jak nam się zakładnik skończy, to chociaż helikop- helikopter by nam się przydał, bo mamy niby. Ale ten samochód też jest dobry. Więc już mam chyba pomysł, jak to zrobimy. O kurde, nie, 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 nie. I mistrz wstecznego. Dobra, dobra, uciekamy. Zakładnik jest zdobyty, max, szacun pięćset. Już nas policja nie goni, więc wyskakuj, typie. Jeszcze tu poślizg, dostaniemy szacun. Dobra, wyskakuj, ej. O lol, nasz samochód się tak pali, czy o co tu chodzi? Ta, chyba się pali.
Bo z tyłu ma silnik, chociaż nie jestem tego pewien. Bo dużych zderzeń nie miał. Dopiero teraz. To pojedziemy po ten helikopter zobaczyć, czy tam jest, bo kiedyś grałem, to mi się wydawało, że tam był właśnie helikopter. Dobra, tu sobie już wejdę. Tam coś jest, jest, renderuje się. Hmm. Nie wiem, czy nie na tamtym statku, ale bo tutaj raczej nie ma miejsca do lądowania dla helikoptera. Czekajcie, zróbmy, spróbujmy zrobić... O właśnie. No, parkour. To to, co mi chodziło, ale dobra, i tak tamto musimy tamto, więc... Nie wiem, czy nie lepiej wycofać do samochodu i samochodem tam podjechać. Tam mam samochód, okej. Bo też spoko sprawa byłoby, jakbyśmy mieli jakiś helikopter, ale ten samochód już nam się pali, widać to. Ale zaryzykujemy, może się uda. Kawałeczek jest. Samochód jest ogólnie dobry, tylko że łatwo się psuje. Więc nie będę go najprawdopodobniej... O Boże, co to było? Jakiś bug mi się wydawało, ale nie, nie wiem, nie wiem. Może to było zamierzone. Okej, kupmy to, Boże, samochód nam się zaraz jara. Ile to kosztuje? Dobra, kupię, będę miał jakieś tam hajsy. Właśnie hajsy, jak tam hajsy, jeszcze nic nie dostałem. No co uciekasz? Ej, panie. Znaczy pani. Taka sytuacja. Okej, dawaj hajs, ty, ej. Ej. Chcesz się bić? Co ty robisz, ej? Dawaj hajsy. Dobra, nie masz hajsów. Porozmawiam inaczej. Zaraz wezmę helikopter. Dobra, ile w ogóle ten odcinek już trwa? Zaraz dojdzie piętnaście minut, więc jeszcze trochę. Ogólnie sorry, że ostatnio nie było zbyt dużo odcinków, ponieważ nie wiem. Miałem na, mam nagrane odcinki, tylko nie wiem, jakoś nie mam czasu ich renderować i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Niech nam się sprint z respi zaczyna padać. I tu jest ten helikopter na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Albo in... Nie pamiętam, bo kiedyś grałem z Juju na P S trójce i gdzieś był helikopter właśnie na takich statkach, o ile się nie mylę.
Ale nie wiem, kurde. Aktualnie, że mieli mi się może tu z jakimś G T A, ale chyba nie. Nie, no tu nic nie ma. O kurde, kurde. Myślę, że tam jakiś typ stoi, ale dobra. Można potem się wspinać? Nie, kurde. Tam coś jest, jakbym miał helikopter, bym mógł podlecieć. Tak to lipa. Uff, dobra. Jeszcze sprawdzę, bo tak to trochę... Hmm. Ale no nie, ja tu nic nie widzę ogólnie. Dobra, do wody i podpłynięcie do brzegu. Będzie szybciej. Dobra, gdzie ja jestem? Dobra, w tamtą stronę musimy się udać. I poczekaj, sorry, mojego... Włączyłem moje konto, o właśnie kasa mi o trzy tysiące aż. Spoko, spoko. Dobra, co ja chciałem? Ja chciałem mapę. Hmm. Co tu jest ciekawego? Handel, trudność niska. Do tego. Anioł stróż. Albo nie, bo nie chcę robić misji. Nie, nie handel. Tutaj sobie weźmy i weźmy tu do naszej chaty. Okej, ładnie, pięknie. Tam jakiś samochód stoi, nie wiem, czy ten jest nasz. Czy jeszcze się nie rozwali, więc może się nie rozwali. Zaprowadzę go do garażu. Jak już widzicie, pojawia mi się droga, więc już jesteśmy blisko. Jest ten samochód cały rozgrzany, ale cały czas działa, więc jest okej. Dobra, bo jest naprawdę dobry. Pierwszy raz go spotkałem, gdzie grałem na P S trójce, to go nie widziałem. O Boże. LOL. Kto to wyleciał? Patrz na to, jak normalnie. Naprawdę. Myślałem, że on do samochodu biegnie. O kurde, jeszcze w policję. Tu jest jakaś zagadka, coś. Dobra, zbadane, okej, więc będę miał coś. A tak z powietrza. O kurde, dobra misja chyba. Coś kojarzę. Więc może być całkiem, całkiem. O Boże, co on robi? O, tu, tu, tu. O kurde, zaraz naprawdę rozwalę ten samochód.
Poślizg, czyli drift. Okej. Zejdźmy do mechanika może lepiej. Dobra. Dobra, naprawię. Nie wiem, o co chodziło, bo coś było, że niedostępny ze względu na kosę, więc nie wiem, o co chodzi. Wiem, co znaczy, co to jest kosa, ale nie wiem, <laughs> jak to zabrzmiało. Więc wiem, o co chodzi, bo to jest to, że na przykład ktoś nas goni, czy coś w tym stylu. O Boże. Ale nie wiem, ale nam się samochód się chyba naprawi, więc jest git. Ale drift. Kurde, o Boże. Ole idzie. Szef nic nie walnąłem, żeby nas zatrzymało. Okej. Jedziemy dalej. O kurde, takie miało być takie fajne. O kurde, boczkiem. Fajnie, fajnie. Kasa osiemdziesiąt. Za drift dostaję już kasę, bo już mam tam zdobyte maksymalny szacun za to, więc spoko sprawa. Zaraz czternasty poziom, jedną misję dobrą, kurde. Za i tak rozwalę ten samochód, ale dobra. Mogłem wrypać się pod tamten pas. Nie no, teraz nie przeskoczę, tak to nie lubię jeździć jakoś, nie wiem. Wolę jak jadę przeciwko. Okej, jedziemy dalej. Jeszcze się nie rozbiliśmy, już tu mamy chatę. O kurde, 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 kurde. No dobra, już zróbmy ten poślizg, dostaniemy kasy. A tak, tak to na pewno wjadę. Mhm. Okej, przechowujmy go w garażu. Teraz wam zaprezentuję, jakie mam tu samochody, także w garażu. Coś takiego, coś takiego, coś takiego, coś takiego, coś takiego. Tu takie standardowe, bez dodatku, tamte był z dodatku. Coś takiego, coś takiego, coś takiego i standardowy, czyli ten, co przed chwilą mieliśmy. Co to jeszcze wam mogę zaprezentować? A dobra, weźmy, wyprowadźmy czołg. Która jest godzina, tylko sprawdzę. Bo dobra, dwadzieścia minut odcinek trwa, więc jeszcze mamy chwilę czasu. Jedną operację gangu zrobimy może. Mapa operacja gangu. Mamy granatnik, mamy wszystko, jesteśmy uzbrojeni maksymalnie i zrobimy boom. Pierwsze takie oficjalne y, rozpoczęcie sezonu. Boom, boom. Lol.
Już się jara. No. Okej. Zaraz będą mnie gliny gonić. Zajeżdżam mi drogę, musiałem to zrobić po prostu. Kurde, niepotrzebnie jest. O! O nie! Co on robi? Lol. No. Dobra, pierwszy gang, jeszcze więcej musimy zrobić tych gangów. To jest bardzo, bardzo szybkie operacje gangu zróbmy. To jest za daleko. Zobaczę, jak tu będzie. Okej, jeszcze kasę dostałem. Jakiś coś, jakiś specjalista, boss goni mnie. Dobra. Jedziemy, kurde. Czego my się boimy jakichś bossów? Czy my jedziemy tyłem, czy mi się wydaje? O lol, tu jest operacja gangu. O kurde, kurde. Taka sytuacja. Ej. Ej. No ja, ej. No ale ja chcę dostać kasę, nie? Nie wiem, czemu nie mam kasy. Za to pojechałem w samą operację gangu i co? I nic. Muru teraz nie rozwalę, ale tędy przyjadę na szczęście. To muszę rozwalić, okej. Boże, ile tam jest... Ps. Czy wy widzicie to jeszcze jakiś boss? Dobra, zakręcamy. Lol, tego też się nie da rozwalić, kurde. Ale tych się da rozwalić. I otrzymujemy awans. Fajny samochód, kurde, mogę go wziąć. No i dobra, ostatni gang rozwalimy. Naprawdę, myśleli, że mnie powstrzymają dwoma samochodami, jak ja jadę czołgiem. Zniszczone, o, jeszcze trzydzieści samochodów, już będę miał jakiś tam cel. To samo, co ona robi? Boże. Ogarnij się. Dobra, to rozwalam wszystkie samochody. Będzie cel. Ten, co robi, pod prąd jedzie. Policja powinna być ze mnie dumna. Taka sytuacja. Okej, tu będą... O kurde. No i teraz z tego. Dziękuję bardzo. Tam jest barykada, którą z przyjemnością rozwalę. Chociaż jej nie rozwaliłem, ale próbowałem. Chęci się liczą. Okej. No to siemka.
O, policja, policja. Uuu, blokada policji. Uuu. Kurde, helikopter. Kurde, helikopter. Helikopter, nie, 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 nie. O Boże. No. Nie ma tego dawać emocje. O kurde, jak fajnie. O kurde, o kurde, o kurde. O kurde. A ten aż na dach weszedł, no co za typ. Dobra, już specjaliści tu jeżdżą, więc trzeba, trzeba się wycofać do domu. Mapa. Chaty. I na chatę jedziemy. Czołg zostawimy. Przyjedziemy samochodem, bo i tak czołg nam się zapisuje. O kurde, ale te bossy są. Co ja zrobiłem? Lol. Okej, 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 okej. Okej, spadam stąd, spadam stąd, spadam stąd. Nie, no ale się wrypałem. Dobra, już dojedziemy. Saints Row, Planet. Planet Saints. Ku, o Boże, o bo, nie. Uuu. Podpłynięcie do brzegu, ale troll. Dalej to będzie jakiś, nie wiem. Dobra, do tego ten będzie szybki. Zobaczycie, kurde. O Boże, czym, czym ty mnie gonisz, panie? No już mi opony przypomniała. Tylko oby do, oby do domu. Wasabi, wasabi jest szybkie w kit, normalnie. Demo szybkości, wasabi. Ale, o ku, o, pff. Takie wa-, o kurde, dawaj. O, o, ale w dobrym momencie wyskoczyłem. Taka, o nie. Przepraszam bardzo. To jest mój pojazd. Dobra, bulldogiem już dojedziemy do końca, nie? Taka sytuacja, przyjechani ludzie. Połowa z tego, co jest na cel. I już nie mamy opon. No fajnie, fajnie. Już chyba blisko do chaty, tylko o Boże, jeszcze tamto przyjechać. Nie, tu już jest. Okej, tu. Ja już bym się z wami żegnał. Ja byłem Saints, Kosa, Row. Taka tam zmiana, nie no, kłamałem. To był Saints Row, ja byłem Kosa. Mam nadzieję, że gra wam się podoba. Więc do zobaczenia. Cześć.